Wszystkie etapy szpachlowania płyt karton gipsowych.
Zaczynamy! To są spoiny długie, oryginalne, a to krótkie, cięte.
W pierwszej kolejności wypada zagruntować sfazowane krawędzie płyt, jak również miejsca, gdzie rdzeń płyty jest odsłonięty. Następnie mieszam masę konstrukcyjną i fuguję sfazowane krawędzie, ściągając wszystko na ostro, po czym uzupełniam ewentualne ubytki oraz szpachluję wkręty na pierwszy raz poprzez nałożenie masy i ściągnięcie na ostro w innym kierunku.
Ewentualnie możemy nabrać masy na sam rant szpachelki, po czym płynnym ruchem rozciągnąć na tyle, ile jesteśmy w stanie i płynnym ruchem ściągnąć nadmiar.
Później przechodzę do zbrojenia łączeń, a więc ponownie zamieniam wodę i proch w masę. Opcjonalnie można użyć gotowej masy dwufunkcyjnej Fill and Finish. Na nieoryginalne, wcześniej zafugowane krawędzie można wkleić taśmę flizelinową. W pierwszym podejściu nakładam masy po około piętnaście centymetrów z jednej, jak i z drugiej strony od jej środka. Następnie cieniuję krawędzie poprzez dociśnięcie szpachelki od strony płyty i uniesienie z drugiej. Po czym wygładzam resztę, starając się, aby na środku spoiny było jak najmniej masy. Później przechodzę na krawędzie oryginalne, nakładając na nie masę i układając flizelinę, po czym dociskam ją raz jeszcze, a następnie ją przeszpachlowuję, nie robiąc przy tym żadnych wybrzuszeń. Narożniki wewnętrzne można wkleić taśmę kurt. Ja do tego celu używam gotowej masy przeznaczonej od standardu Q jeden. Najpierw docinam taśmę na pożądaną długość, a w miejscu łączenia się taśm zacinam ją pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Po czym nakładam masę, układam taśmę i wyciskam spod niej nadmiar, jednocześnie rozszpachlowując przejście pomiędzy rantem taśmy a powierzchnią płyty. Później przystępuję do osadzenia narożników perforowanych. W moim wypadku jest to nielegalny sposób, za który grozi kryminał. Dlatego wy nie róbcie tego na takera, tylko prawilnie zatapiajcie w masie. Po wyschnięciu wcześniejszych etapów przystępuję do szpachlowania wkrętów na drugi raz i rozszpachlowania łączeń. A z racji, że będę szpachlować płyty po całości, to moim zadaniem jest wyciągnąć tak oryginalne spoiny, aby była równa powierzchnia. Natomiast nieoryginalne rozszpachlować jak najszerzej od środka. W moim przypadku jest to około sześćdziesiąt centymetrów elegancko wycieniowane na krawędziach. Gdy wszystko jest już wyschnięte, to zaczynam robić gładzie po całości przy użyciu wałka. W tym wypadku jest to masa super finish, która charakteryzuje się dużą twardością, dlatego najważniejsze, aby przystąpić do jej szlifowania najpóźniej po trzech dniach od aplikacji. Po tym zabiegu wszystko dokładnie odpylam, a następnie gruntuję i tak przyszykowaną powierzchnię można już malować. Pracuj systemowo i żyj bezproblemowo.